W końcu jest z nami obecny wielki nieobecny w poprzednich meczach. Miało być dłużej, chyba wszyscy straszyli, że 6 tygodni, 5 tygodni od tego meczu z Legią, a w sumie krócej.
No.
To jakieś cuda tam nasi fizjo sprawili?
No, myślę, że tak, trochę szybciej. Mam nadzieję, że zdrowie wytrzyma i po prostu wrócimy na boisko i będą 3 punkty, no.
No i co, trudno było tak oglądać te mecze, nie grając w nich, troszkę nerwówka była w tym ostatnim meczu z Wartą, to chyba pod koniec już człowiek tam szalał przy tych rogach oglądając w telewizji.
No. W Czechach mówimy, koniec dobry, wszystko dobre, ale na pewno tam na Warcie było trudno, ale bardzo dobre 3 punkty. I teraz już z ławki czy z boiska będzie dla mnie lepiej, no.
No pewnie, no. Dzisiaj na ławce, ale myślę, że będzie szansa na wejście, a na pewno już lepiej patrzeć stąd niż gdzieś tam z góry oglądać albo jeszcze w telewizji, no.
Tak, na pewno. Mam nadzieję, że będzie dobry mecz, dobra pogoda, wszystko wygląda bardzo dobrze, to tylko 3 punkty.
A jak się czujesz tak fizycznie?
Nie, ja myślę, że fizycznie nie mam problemu, to tylko przerwa była tylko 14 dni, już tydzień trenuję, to 10 dni przerwa, to nie ma problemu z fizycznym i jest dobrze.
Nie kręciło się w głowie od tego biegania dookoła boiska przez tydzień?
Nie, no, nie biegałem tak za dużo kolem boiska, miałem z trenerem Andrzejem takie ćwiczenie i spokojnie.
Co tutaj trener zaszykuje powiew technologii w służbie sztabu Widzewa Łódź?
No, tutaj mamy takie urządzenie, które pozwala nam na to, żeby być na bieżąco w trakcie meczu, dzięki któremu też możemy dokładniej zobaczyć, co się dzieje, też jakąś sytuację przeanalizować bardzo szybko. To jest dosyć istotne, szczególnie przy stałych fragmentach gry, przy ustawieniu zawodników drużyny przeciwnej. Dlatego to nam bardzo ułatwia pracę, jeśli chodzi.
No właśnie, trener analityk Krzysztof byłby dobrym człowiekiem do naszej telewizji, do wycinania fragmentów, do skrótów, wybiera dobre momenty.
Wybiera dobre momenty. Wiadomo, że jest z nami krótko, ale radzi sobie dobrze i to, co chcemy, to, czego wymagamy, realizuje na dobrym poziomie.
Czyli jednak z góry widać lepiej niż z poziomu ławki.
Zgadza się, ale my jakby też robimy to w ten sposób, że staramy się jak najwięcej tego materiału złapać, który jest nam potrzebny, wychwycić to, co jest istotne w tym meczu i to z góry jest ważne, ale także te sytuacje, które tutaj mamy, też są dla nas istotne.
Słyszałem, że teraz też operator z trenerem Krzysztofem nagrywają rozgrzewkę. Czemu to ma służyć?
Jeśli chodzi o rozgrzewkę, to też już można wychwycić kilka rzeczy związanych też z przeciwnikiem, choćby i z ustawieniem, też jeśli chodzi o zawodników Na której stronie grają, bo często też zespoły zamieniają na przykład skrzydłowych, czasem wahadłowych też się zdarza, więc to jest wszystko potrzebne nam, abyśmy już przed meczem wiedzieli, starali się przewidzieć, jak ten zespół jest ustawiony.
Dzisiaj jakieś stałe fragmenty magiczne, jak na Wartę, też są przygotowane?
Jesteśmy przygotowani tak jak zawsze i zawsze na 100%.
Zawadka, podekscytowany trochę.
Na pewno.
Chyba fajna chwila, duża chwila.
Dużo było w pierwszej lidze, teraz w Ekstraklasie.
No a jak się dowiedziałeś, że jesteś w kadrze na mecz w Ekstraklasie, to jakie uczucie?
No szczęście, nie? Jeszcze by fajnie by było wejść jeszcze.
Koledzy ze starsi się podśmiechują trochę.
No. Klasyk, standardowo.
Ale nie masz za ciężko z nimi.
Nie, jest super.
Są na meczu starsi, są na meczu młodsi. Długo chodzisz już na Widzew?
Pierwszy raz. To jest jego dzisiaj pierwszy mecz. Zabrałem go, to był chrześniak, tak samo drugi chrześniaczek, Rysio, żona też na nowym stadionie, więc przyjechaliśmy i liczymy na 3 punkty dzisiaj.
No właśnie, taki nie byle jaki mecz na debiut na stadionie, no bo mecz z liderem, także no chyba lepiej trafić nie można.
Tak jest. Dopiero była właśnie rozmowa, jak jechaliśmy autem, właśnie, że właśnie będziemy grali z liderem, więc też powiedzieli, że i tak wygramy, nie? Bo Widzew jest najlepszy. Jaki wynik? Wynik jaki? No?
5 do 4.
3 do 4 dla Widzewa. <laughs> 3 do 4. Może być.
No dobra, oby tak było. A jak generalnie oczekiwania przed tym meczem? No bo wiadomo, że tak patrząc w tabelę, no to łatwo nie będzie.
No to łatwo nie będzie, ale dzisiaj właśnie też oglądałem właśnie wywiad z trenerem, więc liczymy, myślę, że będą na pewno 3 punkty, że pokażemy widzewski charakter i wygramy ten mecz.
Oby tak.
Dobrze im idzie, ale kiedyś musi przyjść ten gorszy moment. No i ja mam nadzieję, że ten gorszy moment przyjdzie właśnie tutaj, w sercu Łodzi. Dzisiaj tylko zwycięstwo, jak to na Widzewie.
Właśnie, no bo trochę tak słodko-gorzko do tej pory, bo Widzew punkty zdobywa, idzie całkiem dobrze, tak chyba zgodnie z oczekiwaniami przed sezonem, no ale jednak u siebie, jakby nie patrzeć, 0 punktów, to chyba trochę boli.
Trochę boli, ale ja ten sezon traktuję tak trochę bardziej ulgowo. Ważne, żeby się utrzymać, żeby zaznajomić się z Ekstraklasą. No a potem w przyszłych sezonach będzie tylko lepiej, więc nie ma takich wielkich oczekiwań, że musi być mistrzostwo. Ważne, żeby grali ładną piłkę, a to na razie się udaje.
Jak do tego dojdzie punktowanie z liderem Ekstraklasy, na co bardzo liczę dzisiaj, no to będzie super.
Trybuna A dzisiaj będzie głośno dopingować?
Jak zawsze, to zawsze się śmieli z tej krytej, ale ta kryta też potrafi, zwłaszcza jak jest dobre widowisko, na takie dzisiaj liczę.
Przed bandy wyskakujecie tylko wtedy, kiedy piłka jest przed bandami, tak?
Siedząc na bandach, tak?
Wiadomo, że tutaj kolega będzie miał trudność, więc wiesz co, ja postawimy ich na A.
Tak, oni nawet chcieli, bo tam też są rodzice w razie czego, to żeby oni sobie.
No, żeby nie byli za bandami. Teraz panowie, jeszcze taka jedna sytuacja. Na ostatnim meczu z Lechem była druga piłka na boisku, akurat tutaj między A a D i sędzia pokazywał, że może biec chłopiec po tą piłkę. Patrzcie też na reakcję sędziego, bo akcja toczyła się na drugiej połowie, a tą piłkę można było spokojnie zebrać. Ja gdzieś tam musiałem biec, żeby wam powiedzieć. Też patrzcie, jak jest taka sytuacja, nie samemu, nie wolno ci biec każdemu z was samemu po piłkę na plac gry. Ale jak sędzia woła, zabierz piłę, chodzisz i zabierasz.
Pamiętajcie, bo macie płaskie obuwie, murawa jest śliska, żebyście jak biegacie na tą murawę, żeby nie było ból, bo będzie śmiech.
Ślisko.
Wolno podbiegajcie, cyk i przyspieszajcie, żeby nie było źle.
Dobra.
I czekam na wyjściową jedenastkę Widzewa Łódź. 26 Henryk Adams. 95 Patryk Sępiński. 4 Mateusz Żyro. 33 Martin Kreuzriegel. 8 Karol Danilak. 22 Dominik Kun. 20 Patryk Lipski. 92 Fabio Nunes. 19 Bartłomiej Pawłowski. 29 Łukasz Zjawiński. 10 Juliusz Letniewski.
Dawaj! Kto wygramy? Dawaj, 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 dawaj!
Moi drodzy, jak zawsze mam do was jedno pytanie. Kto wygra mecz? Kto? Kto?
Bramkę w tym meczu zdobywa grający z numerem 8 Karol! Karol! Karol!
Paweł, znamy się tyle lat. Wiesz, że tutaj jest inny mecz niż był tydzień temu, 2 tygodnie temu, na Lechu jak się widzieliśmy. Bądź spokojny. Bądź spokojny i miej swoją robotę.
Tak się bawi i wygrywa Widzew! Hej! Tak się bawi i wygrywa Widzew! Hej! Tak się bawi i wygrywa Widzew! Hej! Brawo!
Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
Too much. I arrive here and I can
Nie dajecie odpocząć. Myślałem, że sobie spokojnie usiądziemy na ławce i kawę wypijemy, a tak poważnie sami widzimy, jak trudno przychodzi zdobywanie każdej bramki, każdego... Okay. Sami widzimy, jak trudno przychodzą te punkty i tym bardziej nawet w takich okolicznościach, tym bardziej gratulacje za to, że potrafiliśmy wytrwać, wytrzymać i zwycięstwo bardzo ważne, bo pierwsze na naszym stadionie i w końcu mogliśmy się cieszyć z naszymi kibicami.
Kto wygrał mecz? Widzew! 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 Widzew!